Tu może tak dodam jeszcze na boku troszeczkę tego, co pan Dzierżawski powiedział, że dzisiaj właśnie zaczynamy, zaczynają do nas docierać wyniki wyborcze ze Stanów Zjednoczonych i tam bardzo ciekawa rzecz się wydarzyła, jeśli chodzi o to, no bo to wielkie republikańskie zwycięstwo jednak nie nastąpiło. I jednym z istotnych czynników, które się pojawiają w wielu stanach, numer jeden powód do głosowania w czasach inflacji, w czasach potencjalnego głodu, w czasach zwiększonej przestępczości i tak dalej, aborcja. Ludzie głosowali na demokratów po to, żeby móc dalej zabijać swoje dzieci. Więc rzeczywiście to jest bardzo mocna sprawa, tak jak pan Dzierżawski powiedział, na której nigdy nie można sprowadzać gdzieś tam do parteru, że to jest drugorzędne, że przecież są inne rzeczy ważniejsze. No nie. <laughs> Jednak są rzeczy pewne bardzo podstawowe, które są bardzo ważnym wskaźnikiem tego, gdzie jest nasze społeczeństwo i dokąd zmierza.